Witam wszystkich. Taka bańka do kierunkowskazu kosztuje dwa złote pięćdziesiąt. Taka, można powiedzieć, dość skomplikowana żarówka H cztery firmy Osram dziesięć złotych. A to maleństwo do mojego kierunkowskazu trzy dychy. Wiecie dlaczego? To napiszcie w komentarzu, a ja Wam pokażę, jak ją wymienić. Zapraszam do oglądania. Patrząc na przedni reflektor, na klosz główny i kierunkowskaz, który jest umiejscowiony poniżej, oraz na zaślepki, które dają nam dostęp do żarówek świateł drogowych i mijania, wydawać by się mogło, że żarówka kierunkowskazu będzie gdzieś tam poniżej. Ja wam spróbuję gdzieś tutaj zajrzeć. Gdzieś tam. Nie ma czego szukać, już od razu mówię. Żarówka ta znajduje się pod tą zaślepką gumową. Zdejmujemy i postaram się, żeby Wam to pokazać. O. Jak tutaj wchodzicie, to teraz po lewej stronie widać taki kabel w głębi, zielony u góry i biały na dole. To jest właśnie wtyczka, czy oprawka raczej, żarówki halogenowej do kierunkowskazu. I ją wystarczy złapać i pociągnąć do tyłu. Nie trzeba nic kręcić. Jest to z jednej strony bardzo proste, ale otwór jest stosunkowo niewielki. Jak macie duże ręce, no to będziecie mieć problem. No i teraz pokażę Wam, jak to się wyciąga. Po prostu wsuwamy rękę, u mnie lepiej lewą, bo jest troszkę węższa, jest mi to łatwiej zrobić. Łapiemy palcami z dwóch stron tej oprawki i po prostu ciągniemy. O, i wyjmujemy. I zobaczcie, tak to wygląda. Tak wygląda wtyczka. Żarówki halogenowe, ta już jest nowa, wymieniona, dlatego wezmę ją, złapię w papier czysty. To znaczy chodzi o to, żeby nie zostawić tłustych śladów na kloszu. Przy żarówce akurat kierunkowskazu raczej może nie mieć to dużego znaczenia, natomiast przy światłach drogowych czy tam mm, mijania, no to wtedy to warto robić, ale ja już z przyzwyczajenia sobie biorę suchy, czysty papier. Polega to na tym, że przekręcamy troszeczkę, wkładamy z powrotem i możemy montować. Ja Wam teraz pokażę ten pusty w tej chwili otwór na tę oprawkę z żarówką, żebyście wiedzieli, jak to w środku dokładnie wygląda.
O, tutaj ten języczek na dole, tam się wprowadza właśnie tą żarówkę i po prostu tą oprawkę razem z żarówką wciskamy w ten otwór. Tak jak mówiłem, niczego tu nie trzeba przekręcać, po prostu wsuwamy, wciskamy i tutaj, y, to nam zaskoczy. No i robota gotowa. Dobrze jest sobie właśnie przyświecić latarką, wtedy widzicie dokładnie, co robicie. Ten języczek, który tam widzieliście, nieco powinien ułatwić nam wsunięcie żarówki na swoje miejsce. O, i zaskoczyło. Tak, zakładamy, o tym nie zapominajcie, często się zostawia to gdzieś tutaj, potem nam gdzieś może to wpaść i się po drodze zgubić. Poza dość wąskim dostępem do tej oprawki nie ma tutaj większych problemów, także w przypadku tej żarówki jest powiedzmy w miarę ok. Jeżeli komuś pomogłem, to proszę o kciuk w górę i ewentualnie o subskrypcję kanału. Ja na dzisiaj dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.